Sport, Mikołaj Madej, witam Państwa. Dzisiaj o meczach dwudziestej siódmej kolejki rozgrywek trzeciej Ligi Piłkarskiej. Z naszych zespołów na własnym boisku wystąpił tylko Ł K S. Wicelider tabeli w pierwszym spotkaniu pod wodzą Wojciecha Robaszka pokonał Świt Nowy Dwór Mazowiecki dwa do jednego. Ku zaskoczeniu kibiców w pierwszej połowie to drużyna Świtu była zespołem przeważającym. W ósmej minucie Krystian Pomorski ograł dwóch łodzian, zagrał w poprzek bez efektu. W dwunastej po błędzie Ślęzaka przed szansą stanął Mariusz Gabrych, ale uderzył lekko w Michała Kołbę. Wojciech Robaszek miał się czym denerwować, bo na początku drugiej połowy w pięćdziesiątej trzeciej minucie fantastyczny rajd przeprowadził Dawid Jabłoński, który pognał prawym skrzydłem, wyłożył piłkę Piotrowi Basiukowi, a ten zmarnował okazję do zdobycia gola.
Myślę, że zagraliśmy naprawdę dobry mecz, zostawiliśmy dużo zdrowia na boisku. Mieliśmy swoje sytuacje do strzelenia bramki. Bardzo żałujemy, że nie strzeliliśmy tych bramek.
Zwłaszcza w obliczu tego, co stało się w sześćdziesiątej trzeciej minucie, kiedy Mateusz Gamrot został w bezsensowny sposób sfaulowany przez Przemysława Przysowę. To była druga żółta kartka zawodnika Świtu, który musiał opuścić boisko. Kara dodatkowa, rzut wolny Przemysława Kocota i Jewhen Radionow zrobił to, co umie robić najlepiej. Posłał piłkę do siatki. Wracający do składu napastnik zdobył swoją siedemnastą bramkę w sezonie.
Od tego momentu grało nam się po prostu ciężej. Mimo to cały czas próbowaliśmy zmienić wynik meczu. Mieliśmy jedną bardzo dobrą sytuację do tego.
W osiemdziesiątej piątej minucie Krystian Pomorski i Marcin Kozłowski rozmontowali łódzką obronę, ale strzału do siatki nie było. Był za to do siatki po drugiej stronie, po akcji z udziałem zawodników rezerwowych. osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Dawid Sarafiński, Piotr Pyrdoł, piłka odbiła się jeszcze od Patryka Szymańskiego i było po meczu. Świt zdobył jednak bramkę honorową. W doliczonym czasie gry Rafał Maciejewski wyłożył piłkę Kamilowi Wolskiemu, który ustalił wynik meczu na dwa do jednego dla Ł K S-u.
Mamy swoje problemy wewnątrz w drużynie, które powodują, że nie możemy grać w optymalnym składzie. Po dosyć takim trudnawym okresie dla drużyny mentalnym uważam, że dzisiaj się podnosimy i po tym meczu jesteśmy bardzo mocni. Bardzo się cieszę z wyniku, który dzisiaj osiągnęliśmy i że wygraliśmy, mamy trzy punkty więcej.
Bardzo cenne w pogoni za celem, jakim jest awans do drugiej ligi. Tyle, że bezpośredni konkurenci także wygrali swoje mecze. Oto komplet wyników dwudziestej siódmej kolejki. Widzew dzięki bramce Daniela Mąki w doliczonym czasie gry pokonał Ruch Wysokie Mazowieckie. Pelikan Łowicz nie pomógł łódzkim drużynom w pogoni za liderem, przegrywając w Nowym Mieście Lubawskim jeden do trzech. Ósmy z rzędu mecz bez porażki zaliczył Sokół Aleksandrów Łódzki, który wygrał na wyjeździe z Huraganem Morąg jeden zero. Lechia Tomaszów Mazowiecki uległa Ursusowi Warszawa jeden trzy i spada coraz niżej w tabeli, w której Drwęca prowadzi z dwoma punktami przewagi nad Ł K S-em i sześcioma nad Widzewem. Praktycznie tylko te trzy drużyny liczą się w walce o awans. Sokół Aleksandrów jest siódmy, Pelikan ósmy, zaś Lechia dziewiąta. Dwudziestą ósmą kolejkę rozpocznie piątkowy mecz lidera tabeli w Ostródzie. W sobotę Widzew będzie gościł rezerwy Jagiellonii Białystok, Ł K S zaś pojedzie do Lubawy. Sokół będzie chciał przedłużyć passę w spotkaniu z Huraganem Morąg, Pelikan zmierzy się z Ł K S-em Łomża, a Lechia z Huraganem Wołomin. Zapowiada się zatem piłkarski weekend. A dzisiaj to wszystko o sporcie. Do widzenia.